Hej, cześć, siemanko wszystkim, ja jestem Mattyniu i witam w pierwszym odcinku z gry Warhammer Vermintide.
Siema.
Dzisiaj razem ze mną jest Hogaty i ten śmieć, który już wcześniej powiedział, mały co nieco,
Siema.
Ja już się przywitałem, także dzień dobry.
Flothar. Tak. I gra jest w zamkniętej czy otwartej becie?
Ech.
Zamkniętej.
Zamknie, bardzo
Alfa?
Full
zamkniętej.
Beta, beta.
zamknięta, bardzo szczelnie zamknięta.
Zamkn- bardzo zamknięta beta. Dokładnie tak.
Trudno byłem otworzyć.
Dokładnie. Trzy klucze straciłem.
I gramy sobie...
Powiedz pokrótce może, czym jest gra.
Tak, zgadzam się. Gra, jak widzicie na pierwszy rzut oka, strasznie jest podobna do Left four Deada. Mamy czteroosobową drużynę i po prostu musimy przechodzić takie jakby pojedyncze scenariusze. No takie misje. Póki co
<laughs> Super.
No takie misje.
No.
jest ich mało, bo no jak wcześniej wspomnieliśmy, jest to beta.
Trzy.
Bardzo zamknięta beta,
I wi- widać
Szczelnie zamknięta.
zapomniałeś chyba dodać.
przecież na górze, że, że to jest beta,
Tak, w prawym
<laughs>
bo jest...
górnym widać. Yy, też widać.
Kiedy będzie premiera. No, wszystko.
Oktober dwudziesty trzeci. I co jeszcze można powiedzieć? Teraz oddaję głos Flotharowi, który tutaj jest najbardziej zainteresowany.
Ej, dokładnie. Gra posiada pięć klas, cztery z nich możecie widzieć teraz. E, każda się specjalizuje w czym innym.
Tak, jest. To przedstaw te klasy. Może nie z nazwy, bo wiem, że nie pamiętasz wszystkich.
No, no właśnie. Mamy maga, który ma miecz, znaczy pa, panią mag. Pa,
A, to ja.
Panią Mag. Tak, to
no i
To
jest Hogaty.
Hoga...
Sorcerer.
O, to Hogaty powie, jakie ma skille.
Ta, ta z palącym się yy, face'em.
No to ja mogę bić mieczem i bić z różdżki i szczelać takim ogniem żywym. I to jest naprawdę bardzo fajna rzecz.
<laughs> Ha.
Okej. Mamy jeszcze y, Asasina, takiego troszkę ze sztyletami i łukiem, czyli Flothara. Flothar.
Dzień dobry, jestem asasynem i ja mogę strzelać z łuku i mam dwa sztylety.
No i bardzo dobrze.
Dokładnie. I mamy też mnie, czyli tak naprawdę ja nie wiem.
Ty jesteś
Nikogo.
Ja jestem jakimś
gównem, no.
<laughs>
gównem. Mam y, rapier i taki pistolecik. O kurwa, bo mnie złapał taki frajer na pałkę.
Ej, no wiem, biegnę, biegnę, jestem Legolasem.
Pomóżcie mi. Ej, bo tego krasnala też złapał.
Ej,
Halo, halo.
no wiem, biegnę.
A szczerze, ja jestem jak Gandalf, bo też mam różdżkę i biję z niej, i czaruję
Ej,
Ale masz miecz.
i biję z miecza, no.
Biegnę, biegnę, Mattyniu.
chłopaki, bo ja tutaj umieram. Ej, bo on mnie powiesi za sekundę na kija.
Ja próbuję.
Dobra, właśnie mnie powiesił na kija.
Serio cię zabił? O kurde.
Nie, powiesił mnie na kiju.
Ej, mnie też powiesił. <laughs> Mnie też, Hogaty, ratuj!
Jak mam, e? Dobra.
No on nas...
Bardzo...
Powiesił nas na kiju.
Dziękujcie mi, ratuję was.
Dziękuję, Hogaty, jesteś super.
Tylko dzięki mnie jeszcze możemy przejść.
Ej, bo on mnie wiesza na kiju.
<laughs> Ej, Hogaty kierwa, bo jeszcze nie koniec. Ja tutaj...
Wow, teraz mnie! Halo guys!
Co?
Pomóż, Hogaty!
Dobra.
Albo Flothar.
Gdzie ty jesteś?
No, bo...
Tu jest. Podnoszę teraz ciebie?
Tak, teraz mnie podnosisz.
O.
Bo Hogaty mnie zdjął z kija, ale ja byłem martwy.
No tak. A.
I właśnie, gra też się jest podobna do Left four Deada, dlatego że właśnie są tutaj oprócz tych zwykłych szczurów, z którymi walczymy, są takie specjalne szczury.
Kije.
Takie, takie, no, jeden co rzuca gazem,
Jeden z
Minibossy.
jeden taki super mega tank wyje...
minigunem.
No to taki tam szczur w średniowieczu z minigunem.
To jest Warhammer!
Dokładnie.
Tam, tam
Halo!
I kafary są.
wszystko.
No i właśnie nie, nie wiem w sumie jaka jest otoczka ta
Tak.
Fabularna.
Warhammerowa, bo w sumie w Warhammera w ogóle tam nie grałem i tak dalej.
<laughs>
Tak, ja szczerze mówiąc też nigdy nie grałem.
Tylko grałem w tego czterdzieści tysięcy, w tą strategię taką.
Mhm.
Aha.
No to było całkiem, całkiem.
I jeszcze jedna fajna rzecz w tej grze, bo naprawdę według mnie jest super ta gra, nie wiem jak...
Taki Dark Masai and My, Might and Magic, kurczę, troszeczkę.
Tak, tak. Takie mroczne klimaty i wracając, chodzi mi o to, że na końcu mamy takie jakby kości i z tych kości losuje nam drop po udanej misji.
Ej, halo, plecy, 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 asasyn!
Hunter! Właśnie to jest Hunter. Widzisz? Zobaczyłeś sobie Huntera.
Tak, to jest Hunter, bo on tak śmiesznie ucieka.
I zniknął.
I zniknął.
I
Dobra.
No, tylko...
zniknął.
No, to jest...
I, i ten drop potem możemy wymieniać, znaczy yy, wymieniać w, nasz, w ekwipunku, w zależności od postaci, którą gramy.
I levele dostajemy oczywiście za
I levele, tak.
No.
expa i tak dalej, cały ten syf R P G owy. Także jest naprawdę spoko.
Dokładnie.
Tutaj coś jest? Uuu, butelka jakaś. O, i ja mam jakiś ten, y, taki proszek.
Uuu.
Mogę...
Do pieczenia?
Fiu?
A nie, to jest... No, proszek Fiub, możemy się teleportować na ulicę Pokątną.
Przekątną, okej.
Nie, na
Na przekątną!
Na przekątną!
Przekątną! Gdzie ja jestem? Hagrid!
Hagrid, ratuj!
Hagrid! Co ty tu robisz? O, szukam środka na ślimaki.
<laughs>
Dobra. Ej, mam butelkę, a nie, wezmę ją.
Czemu ty kradniesz wszystkie butelki?
Dobra, halo, bo ja tutaj...
Bo jestem pijakiem i muszę mieć
Halo,
Jesteś kradziejem.
butelki.
chłopaki!
A właśnie, i nie powiedzieliśmy Mattyniu o tym, że każda z klas posiada dwie...
Co?
A nie, dobra, to w sumie każdy wie. Po prostu jedna broń jest do walki wręcz, druga na dystans i tyle.
Tak.
Dokładnie tak, jak powiedziałeś, Flothar.
No. I co, co tu jeszcze mogę powiedzieć, że fajnie są lokacje zrobione, mi się podobają.
No, są mchroczne w luj.
A jak bardzo fajnie?
dziesięć na dziesięć bym dał.
No ja nie dałbym dziesięć na dziesięć.
I każda, wie, wiesz, każda z broni ma jakiś swój specjalny atak, bo na przykład w tym moim takim mini minigunie, nazwę go mini minigunem, bo, bo jest mniejszy niż minigun.
A tak pieszczotliwie nawet.
No taki mini minigun.
Mini minigun.
A taki... A, oj, o, dostałem.
Kafar!
Jeżeli przytrzyma się prawy przycisk myszki, to atak jest inny.
Pomocy! Pomocy! A, dobra. No, przytrzyma się prawy? Lewy chyba.
No.
Prawym ja blokuję, nie wiem jak ty.
No tak,
Aha.
Ale ja mówię o pistolecie.
też.
O mini minigunie.
Dobrze, przy...
Pistoletów!
Pistoletów.
Dym, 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 dym. Dobra.
Zagląda pistoletowa! Ten jest dobrym człowiekiem.
Ciekawe, czy będzie potem, wiesz, coś takiego jak właśnie w Left four Deadzie, czyli ten tryb taki, że możesz grać z szczurami.
A no, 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 no. No właśnie, kurde, no zobaczymy jak będzie ten.
A i tutaj jest ten assassin. Chyba umarł.
A...
Jeszcze jest? Nie, jest, jest, uciekł.
Jest, jest, jest. Zobacz, jak czekaj, czekajcie.
Tak się... Na nagraniu to będzie widać tylko tą czarną krew.
A co, tak ciemno masz?
Nie, ale krwi tak dużo.
No, krwawa jest gra, naprawdę.
Okej.
Ale klimatyczna jest bardzo.
No. Mi się podoba.
No mi też.
Nie, nie wiem, tak. Yy, właśnie, nie, jeżeli Z wciśniecie, a nie, czekajcie, co wciśniecie?
To co?
Z, jeżeli wciśniecie, to macie tak jakby w, w C S-ie byście oglądali skina do
O nie.
Tak, no.
broni.
No dokładnie, pattern sprawdzamy też.
Pattern, no.
Czy, czy drogi będzie
<laughs>
No w końcu mamy drop po każdym meczu, nie?
na rynku?
No, w sumie.
Case opening trochę.
O kurde, widzicie ten burdel?
No, młyn!
Ej, bo tu jest minigun, minigun.
O! Minigun jest! Ale dostałem, dostałem od miniguna.
Dobra. Yy, przytrzymam prawy przycisk myszki i walę to wombo combo. No troszkę nie wyszło.
E, dostaję od miniguna cały czas, nawet jak leżę. To jest niefajne, nie lubię tego. Pomocy!
Idę, czekaj, muszę zabić miniguna najpierw.
Dobra, no w sumie najpierw miniguna.
Nie, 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 nie!
Dobra, zaraz was uratuję. O Jezu, on żyje!
Minigun? W, w trójkę.
Tak.
Nie, mam nadzieję, że to...
Gdzie jest nasz typek?
Gdzie on jest?
Okej, umieram.
O jest, biegnie, biegnie. Podnosi kogoś, Hogatego?
Nie podnosi.
Dobra, ja, ja umrę, nie wiem jak...
Umarłem.
Ja, ja, ty, ja...
Zabijcie, zabijcie tego.
Dziękuję.
Dobra, mnie po...
Po, podnieś mnie szybko.
podniósł mnie, Mattyniu!
A mnie nie podniósł.
Podnieś mnie.
Dobra.
Fajnie.
O.
No, podnieśliśmy najważniejszych tych.
Super gra. Dokładnie, tak, tak, kurde, no.
Uff.
Mhm.
O, Hogaty, wziąłem z ciebie jakiś eliksir.
Super.
Byłeś przydatny bardzo. Ale nie, to jest tak jak w tym. W lefcie, że dojdziemy do jakiejś takiej lokacji.
Do końca.
Nie, nie, nie. I za chwilę się pojawisz, także easy.
Oczywiście.
Będziesz gdzieś tam
Tak,
Ale nie wiem, czy
zamknięty.
no.
tutaj tak będzie.
Tak będzie na stówę. Jestem na, nawet na dwieście procent pewien.
A skąd wiesz?
O, set free, widzisz?
No, mogę.
No, mówiłem.
Dobra.
Ratunku!
Hogaty, gdzie jesteś?
Hogaty, biegniemy!
Ratunku, nie wiem!
Ho-
Dobra, weź...
Trzymają mnie!
słyszę twój głos.
Chodź na pokątną, może tam jest.
Trzymają mnie!
O,
O kurde,
O
nie.
kafary.
kurde! Dobra.
Pomóżcie mi, a pomogę wam z kafarami.
Hide, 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 hide. Mówi ten gościu hide. Ukryj się, Mattyniu.
Ukryjcie się.
Tam ukryj się.
Ja pierdzielę. No i widzicie, i przegramy tą misję.
I Mattyniu.
No.
Ukryć się. Napierdzielać frajerów.
No, jesteście we trzech, proszę bardzo.
No, no ma, masz swoje napierdzielanie.
Ja ich sam potnę, kurde.
Mattyniu. Nie jestem Legolasem. Strzelam tak szybko jak Legolas, ale nie jestem nim, rozumiesz?
Spokojnie, ja tutaj sobie poradzę, bo ja mam super broń.
Oczywiście tak.
No, już, już sobie poradziłeś? Dobra, trzeba mu pomóc.
No, to be honest, tak, zabiłem z pięciu sam.
Pomóżcie nam.
Wie, wie, więcej expa, powiem wam tak.
O, to ci się udało.
Więcej expa, lepszy drop.
No.
Uwolnijcie mnie!
Biegniemy już! Wi- widzimy, że tam się gdzieś
Ratunku!
Kurwa, krasnolud miał być najwaleczniejszy, naj, najwaleczniejszy z nas wszystkich, a teraz cipcia co robi?
skitrałeś. O.
Hojt, hojt, hojt. Kurde.
Hide, hide, hide. Dobra, ja biegnę, ja biegnę Hogatego szybko uwolnić.
To jest tanker.
Dobra, ja im utnę głowę.
Uwolnij! Przygarnij, kropka.
Czekaj, bo tutaj jest tutaj jeden ten.
Cześć. Dobra.
O, Je o Jezu!
Jest!
Ej,
Ale mu
Co?
he...
kafar przywalił.
Ej, bo tego! Pomocy, guys, szybko, szybko, szybko.
Wszystkim musisz pomóc teraz.
Ej, biegnij do krasnala.
Ty jesteś ważniejszy.
O, Flothar.
No, co?
Nawet nie wiesz, jak wiele to dla mnie znaczy.
No ej, ciągnie mnie! Ciągnie! Halo!
Dobra, uwolniłem cię.
Dobra, bo ja idę do Krasnala szybko mu pomóc.
Ty, a tamtego powiesił.
Pomóc mu.
E, biegnie coś za tą Mattyniu.
O, o Jezu! Dobra, już mu uciąłem łeb.
Dobra.
Rewajwuję go, proszę bardzo.
E, nie wiem czy...
Ja muszę się zrewajwować też.
O, tu jest apteczka. Ktoś chce?
No tutaj są A cztery apteczki chyba.
Kogoś uleczyć? Nie, nie wiem, chyba tego gościa uleczę.
No.
Zobaczcie, bo on ma takie lipne zdrowie. Właśnie, tutaj...
A jak się go uleczy?
Uleczę.
Dobra, ja go uleczę.
E, uleczysz go dobrze.
Czekamy. Leczysz
No, napisz mu.
Niech on...
go?
S s powiedz, kurde, grubasie.
E, come here. We can heal you.
Come here. We can't.
O, uleczyłem siebie. Dobry kurde.
Ale ty jesteś...
We can't kill you.
No, leczyłem jego, on się odsunął i się, się zacząłem sam leczyć. No, głupi, gruby śmieć. No offense oczywiście.
O, u, uleczy, uleczyłem go. Widzicie, jaki jestem miły.
Ty jesteś super.
Napisał mi dziękuję. Ojej, to, o, tutaj będzie fajny, fajny cel misji.
A tak.
Tu będziemy beczki nosili, żeby wysadzić jakąś tam rzecz.
Dobra.
To jest cie ciekawe.
Powiem wam, że tutaj się młyn niezły tutaj rozgrywa.
No, będzie, będzie młyn.
No, dokładnie tak.
A, dobra. Schodzimy na dół, czy, czy co robimy?
Jest dynek i twardy. A dobra, on nie żyje. Ej, pomocy!
Pomocy!
Pomocy! Hogaty!
Strzelam!
E,
Hogaty!
rzucam bombę!
Nie mam magii!
He.
No tak nie bardzo.
No, ta, taka unlucky bombka.
Ich jest dużo tu, kurde!
Wiem, <laughs> Hogaty powiesił mnie.
Ja tu nie przyjdę.
No jak, nie widzę, że tutaj napierdzielasz się.
No i...
Ale wyjebałeś im kulę ognia.
Aaaa!
Ale gdzie jest ten do powieszania?
Ale on chyba już nie żyje.
Aha, dobrze, to, to ja ciebie ściągam.
Zdejm... Puść mnie, powiedziałem, puść. Ale jeszcze musicie mnie zreskiować.
Dobra.
Bardzo.
I dobra, kto, kto nosi beczki?
Jest, jestem do wieszania, halo! Obok, obok!
<laughs> Już, już.
Obok, guys!
Biegnę!
Guys, rzuć
Biegnę!
Gdzie, gdzie, gdzie?
czymś!
Biegnę!
No rzuć czymś!
No czym biegnę?
No czymkolwiek, nożem, no rzuć tym nożem!
Ej, bo tu...
No nie mogę.
No patrz, bo mnie ciągnie, ciągnie mnie.
No wiem. O, dobra, już ci obciągnął. Znaczy, już cię odciągnął.
Ej, po... chłopaki, bo ja...
Targasz beczkę?
Targam beczkę.
Ale no to ty, właśnie, no ale ty nie... Ajajaj, Mattyniu.
Dobra, już ją wyrzuciłem, bo tnę teraz te szczury. Dobra, targam beczkę. Bierz ktoś, może weźmy dwie beczki naraz, taki.
O kurde, a nie.
O kurde. Dobra, chrońcie mnie.
Dobra, ja mogę osłaniać. No właśnie, gdzie ty jesteś?
Osłaniajcie.
Nawet nie wiem, gdzie jesteś. To jest.
Dobra.
Ma... Czy ty niesiesz beczkę?
Co on robi?
Hogaty, widzisz to?
Tak.
Co się dzieje?
On się ślizga.
Ty... Mattyniu, ty się u mnie czołgasz, jakbyś był napierdolony.
<laughs> W trzy dupy.
Ej! Co jest?
A teraz?
No co?
No patrz, ej, patrz jak on się, on się czołga.
No, ty się czołgasz?
Ej, u, u mnie też, u, u siebie też, jak nacisnę X. <laughs> Wytyfy. Co?
Co jest z tobą?
Wyczołgoj się.
Dobra, e, ostatnia beczka i...
A jaki, jak ja ich tnę, to jak to wygląda?
No z ziemi tniesz.
Um, jakbyś był niepełnosprawny.
<laughs>
<laughs> A, beta, no cóż możemy więcej powiedzieć.
No, beta. No. Ale fajnie się gra, naprawdę jest giera bardzo przyjemna.
Free alfabeta.
Ej, potrzebuję pomocy na tego czerwonego. O, ktoś, dzięki Hogaty.
Ej, halo, ja do niego strzelałem.
Nie, to Hogaty mi pomógł. Widziałem pocisk czerwony leciał.
Dokładnie.
Ej, dobra, trzeba ostatnią rzecz wysadzić.
No bo moje pociski są subtelniejsze.
Ja mogę bombę nieść.
O, bez kitu widzę, jak to odniosę. <laughs> Ej, bo ja tam już idę.
Co tam za młyn się dzieje?
Mogę strzelić w to? Nie. Mattyniu, ja ci idę osłaniać, ale to dziwnie wygląda. <laughs> Jakby się... Ej, asasyn, asasyn na nas na plecach! Biegnę. Biegnę, biegnę.
Zgubiłem bombę.
Czemu ten wiking pieprzony mi nie pomaga?
A dobra, mam bombę.
Ej, ktoś...
Assassin! Szybko, dawaj Mati.
Ojej.
No ty gnoju!
Kto?
Ty!
Asasyn!
Ja nic nie zrobiłem.
No wybuchło mi to w ręku, jak byłem już przed tym, bo ty nie pomogłeś mi, właśnie nic nie zrobiłeś.
Widzę asasyna.
Dokładnie. Kurde, niech cię zabije. Idę ochronię krasnolud.
He.
No i kras...
To słaby ten asasyn, jak go widzisz.
krasnoludowi też wybuchło. Ej, ja zaraz umrę.
Ej, ja mam apteczkę jeszcze. Ej, ja mogę kogoś uleczyć.
Ulecz mnie.
Czekaj, no ale to mu... mam młyn. Że tak powiem. Ktoś tu jest na dole jeszcze?
Dobra. No wszyscy jesteśmy na dole, halo.
Aha, dobra. Dobra, to ja za chwilę kogoś uleczę. Um, chodź, Mattyniu. Jesteś ty?
No.
Dobra, to proszę. Widzisz, oddaję ci moją ostatnią yy, bomba.
Dziękuję.
Nie, beczkę. Beczkę trzeba iść.
Jesteś nasza ostatnia deska szansa, nie?
No, jesteś ostatnią deską. Ale nie
Dobra.
Deską szansą.
ratunku.
He.
Listen.
Dobra. Tutaj jest kurde taki młyn.
Dobra. Trze- trzeba ostatnią beczkę.
No. Ej, bo czekaj, biegnę, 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 bo tam mu go bił.
Chyba ktoś mówił w języku węży.
Ej, pomocy, pomocy, pomocy. Ej, co się stanęło?
No.
No.
Dobra, ja niosę beczkę, proszę mnie osłaniać.
Ale uratowałeś mnie, Hogaty, i mnie tak wywaliło na drugi koniec tego
Tak.
Ej, asasyn!
pomieszczenia.
Pomocy! Asasyn tu gdzieś jest. Słyszę jego szepty. Woła mnie. Chyba ktoś otwiera komnatę tajemnic.
<laughs> Dokładnie tak.
Dobra, beczka i teraz drzwi.
Wybuchającą beczkę weź.
Wybuchające beczki. Woo!
Weź, Mati, weź beczkę.
Uhu! Ale już on to zrobił.
Yy, tu chyba będzie młynek.
No, tutaj jest cały czas młynek.
Asasyn jest z tyłu za nami.
W ogóle my nie zabiliśmy chyba tego, wciąż tego asasina.
Hogaty tam z tyłu za tobą jest. O, widzisz?
O Boże!
Biegnie!
Ała, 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 bije, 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 bije. No, asasyny są tutaj najgorsze. O! Co się dzieje?
Boże, tu, tutaj nie ma nawet czym oddychać.
No. Dobra, jakaś apteczka by się przydała.
Ej, ale na normalu ciśniemy ładnie, nie?
No, no, no. Że dajemy radę, bo wtedy graliśmy na hardzie, nie dawaliśmy rady, graliśmy na...
Minigun!
Minigun spierdalamy.
No to uciekaj, Hogaty! Nie, nie walcz z nim, musimy tu biec. Nie...
No ale ja wolno biegnę, ciul.
No każdy z nas wolno biegnie.
<laughs> Przekroczmy rzekę.
Eee, no, przekroczy... Do Rivendell idziemy teraz.
Uuu.
Tym, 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 tym.
Nazgule nas gonią.
<laughs> Na wzgórze.
Wezwijcie siły natury!
Musi, musisz wydać dźwięk teraz flothar jak Nazgul.
O. <laughs> Chyba komuś coś utknęło w gardle.
<laughs> Nie. To był zdałniony Hogaty akurat, nie?
Nie, dobra, mi też nie wyszło.
A mnie gardło boli, <laughs> kurde.
Ja się napiłem orężady jakiejś, znalazłem.
Ej, ale weź zostaw dla nas coś.
Smacznego. No.
No spoko, no spoko, spoko.
Halo.
Zostawię dla was. O, tutaj macie. Ochłapy.
Flothar za tobą był.
O, widzisz, uratowałeś mi życie.
Ej, pomocy!
No, ja cię osłaniam.
Pomocy!
Bo, bo mnie
Pomocy!
Kto ci...
wiesza, mnie wieszak, wieszak, wieszak mnie wziął.
Od pleców chyba ten.
O, wieszak, będziemy go nazywać wieszakiem może, będzie śmieszniej.
Dobra. No, wieszak, dobre, nie?
Wiesz, no, ale no...
Od
Kurde, ja to
Aż...
pleców minigun.
wymyśliłem. Giń, wieszaku.
E, tutaj są ruiny.
Ej, tutaj jest kolejny wieszak. A nie, to dobra, to nie wieszak.
O Jezu, znowu młyn będzie.
No, to jest ta arena, co mówiłeś wcześniej chyba.
No.
Nie, to nie to.
Ej, czekajcie, może tutaj w lesie będzie jakiś ten, apteczka.
Jak, jakiś apteczka?
Jakiś apteczka może...
Dokładnie tak.
Jest. A nie, amunicja. A wezmę sobie. To jest. Czemu on leży?
Nie wiem.
No bo kurde mu walnęło.
Dobra, bije, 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 bije.
Go
O kurde, ale...
Plecy minigun!
uleczyłem. O kurcze.
Minigun leci?
Tak.
Ale przed nami, za nami?
Na plecach.
Dobra.
Dobra, może tutaj coś znajdę.
Dobra, leży.
Zabiłem.
Mhm.
Nice. Chłopak, jestem tak troszkę na low.
Um.
Kafar.
O kurde, czer czerwone ziomki.
Rozwaliłem.
Power Rangersi.
Ej, jakiś ziomek z mołotowem.
To jest ten.
Smokuj B, smokuj B.
O.
Smokuj B! Mo rzucaj mołotowa, kurde, na palące!
Mołotow, pa, pa, pan na palące, no właśnie.
<laughs>
Ej, a tu są schody, zobaczcie.
Ej, tutaj będzie młyn.
O Jezu, ej, magia mi, musi, musimy się zregenerować, kurde, guys. W ogóle jak to jest, że Mattyniu dostał apteczkę i mam najmniej życia w tej chwili?
Eee,
Idą.
Bo...
znalazłem tom.
Będzie młyn.
Aż mi grę ścięło.
Jezu, ja tutaj z tym krasnoludem.
O kurde, co to za troll
Co?
Tank!
jaskiniowy?
Run, motherfucker, run!
Tank! To jest taki typowy tank.
Uciekaj!
Jak z Left four Dead.
Fuck.
Ja pie... Nie, jest assassination tam.
Asasyn! Ała, ała! Bije mnie! Dobra. Ale młyn!
Boże, jestem na one, one shot.
Co się dzieje?
No dobra, ja padłem.
Dobra. Unlucky chyba będzie.
Wow!
Dobra.
Co tu się dzieje?
Oh, ale staraliśmy się.
Ja umarłem. Ale wy żyjecie, dacie radę.
No.
A nie, nie żyjesz.
No, ja leżę.
No, tak, asasyn i ten mnie goni, no spoko.
Oh.
Dobra.
O,
Staraliśmy się, chłopaki. To się liczy.
No. Ale kurde, no. Ciekaw jestem, jak długa będzie gra, jak już wyjdzie. O.
No. Szkoda, że będziemy musieli chyba zaczynać od początku, tak?
Bo to będzie...
było dobrze, tylko...
Nie, nie wydaje mi się.
Hmm. Kurde, było dobrze, ale nie do końca.
No było dobrze, ale tak jednak nie.
No i trzeci, trzeci level wbił, wbiłem.
Trzeci, no... Aha, i co nam się odblokowało?
Dual Swords.
Twin... Uuu. I kości, o, teraz będziemy... Co? Aha, bo...
Nie ma kości, halo.
Dobra.
No dobra.
Unlucky.
No, najwięcej obrażeń przyjąłem, kurde.
Yy, staraliśmy się i w sumie to byłoby na tyle.
Dokładnie.
Idźcie do Hogatego na kanał, do Flothara na kanał.
Do Flothara nie.
No dobra, do Flothara nie, bo...
Wejdźcie do... A nie, jednak nie.
Ojej, jednak nie.
I cóż, do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.
Na razie!
Na razie, cześć, hej, witajcie.
Cześć.